Ty, Miłosz, jak ja cię tam zawiozę, tylko to nic nie narób na tej gospodarce u wuja Juliana, bo ci chyba łeb ukręcę.
Dobra, tato, nie przejmuj się, nic się raczej nie stanie, spokojnie.
Dobrze, ho, no. Do wuja, bo trzeba do niego zapukać.
Witam, witam, kogo ja tu spotykam. Cześć Miłosz, cześć Maciek.
Cześć wujo, tak się cieszę, że jedziemy dziś na pole zbierać bele.
Dobra, ja ci tu go zostawiam i ja jadę. Bo trzeba jechać tam do miasta, no bo zakupki trzeba zrobić na lumpie, coś znaleźć i na bazarek se pójść.
Dobra, młody, chodź no tam do przyczep i no podczepisz mi autosankę.
Wujo, a takie pytanko, jak my władujemy te bele?
Ta, wujo Stasiek podjedzie, no Ursusem naszym sturem i załaduje, już do niego dzwonię.
No witam szanownie panów, a co, młody to kierować nie umie, czy co?
Nie no, on ma tak to 14 lat, ale no dziś go nauczę, ale tak to wcześniej nie, bo jego ojciec nie pozwalał.
Dobra, ja wsiadam do tego Ursusa i jedziemy, ale muszę uważać.
Młody, schodź no z tej przyczepy, bo cię wuja belą trąci.
Dobrze, ja no zrobiłem i odstawiam zielonka.
Dobra, Miłosz, wsiadaj na przyczepę i pilnuj te bele, bo jak Stasiek je napakował, to wielka szansa jest, że spadną. O, młody we, no pospychaj te bele.
Ale wujo, bo to trochę ciężkie. Ale no dobra, może się uda.
Dobra, tam masz biegi do zmieniania i tam sprzęgło, a tu gaz, a tam od drugiej strony masz blokadę, jak zapamiętałeś, o jedziesz.
O kurde wujo, bo chyba ciągnik się zesrał.
Ja nie mogę, chłop gaz z blokadą pomylił. I no młody piszemy do taty, no bo Ursus w złym stanie i no lipa, bo żeś lusterko wykrzywił.
No proszę, nie będę miał lanie w domu.
Trudno, ale co no, ciągnik zepsuty. Nawet słyszysz, że się dusi. Ale no dobra, widzowie, żegnam już was, bo trzeba młodego na spokojnie podłuczyć, pa.